No i zaczął od kibelków, oczywiście był niezadowolony, że papier był źle nabity, krzywo na gwoździu, prawda? Następnie zaczął sprawdzać izby żołnierskie, a to, że ubrania były nie w kostkę poukładane. W kostkę, to znaczy ja wam powiem tak, jak jest taboret metalowy, to ten taboret metalowy ma tylko same nóżki. Natomiast blat jest wykonany z takiej drewna, czy to sklejka jest i on jest nitowany. I tam są 4 nity. I te 4 nity to jest kwadrat. I według regulaminu wojskowego twoje ubrania musiały się mieścić właśnie na tych 4 nitach. Czyli ten kwadrat, który się zaznaczał, one nie miały prawa wystawać poza ten taboret. Czyli idealnie, centralnie w środku. Jak ktoś miał jakieś rzeczy, przykładowo dres czy coś takiego, i to nie mogło być tak sobie o tak rzucone. To musiało być w kosteczkę złożone, prawda? I tego. I także jak on wszedł i zobaczył, że przykładowo jest nieprawidłowo złożony ten dres, no to było, prawda, takie pierdolnięcie. Dumny i zadowolony, że wojsko nieregulaminowo to robi. Oczywiście parę pilotów było przy okazji, z pastą od zębów, z pastą od butów, z szafkami i tak dalej, no bo facet widocznie był na kacu, albo czegoś mu brakowało, ja nie wiem. Ale gościu miał akcent radziecki, żeby było zabawnie, bo on prawdopodobnie kiedyś był <laughs> oficerem rosyjskim, który się przerobił na oficera polskiego, no bo takie były wtedy czasy. Więc po sprawdzeniu którejś izby żołnierskiej pułkownik dostał ataku epilepsji, czyli zaczął drzeć ryja, żeby podoficer otworzył mu w trybie natychmiastowym magazyn broni. Podoficer spojrzał na niego i mówi: natychmiast! Żołnierzu, proszę otworzyć mi magazyn broni! No to ten, tak jest! W fotelu pułkownik poleciał, pyk, zerwał plomby, bo tam wiecie, żeby otworzyć magazyn broni, to nie to, że on se kluczem otwiera, on musi pościągać wszystkie plomby. Wcześniej musi te plomby posprawdzać, czy wcześniej one nie zostały uszkodzone i tak dalej, bo to wszystko tam w tym zeszycie dyżurów musiał to zapisywać. Następnie, kiedy wszedł pułkownik do magazynu broni, cała broń była poustawiana na stojakach, hełmy, ładownice, magazynki i tak dalej. Więc on sobie zażyczył, żeby mu wydał 56 chyba numer hełmu nosił, wiecie, bo żołnierze mają <laughs> różne głowy, więc on miał akurat numer koszyka 56.
Podoficer mu wydał ten i on, wyobraźcie sobie, dalszą inspekcję prowadził w hełmie. On cały czas się zastanawiał, Boże, co? No różnych idiotów widziałem, ale żeby sprawdzać porządek w hełmie? Wyobraźcie sobie, że tak. W wojsku wszystko, wyobraźcie, jest możliwe. Jedyną rzeczą, jaką ten pułkownik mówił, jedyną rzeczą niemożliwą, to ci, co byli w wojsku, to wiedzą, jest wywrócenie hełma na lewą stronę. <laughs> I on w tym hełmie chodził po tej izbie żołnierskiej i mówi tak: widzicie tego pająka? A ten mówi, tak jest. Dlatego założyłem ten hełm, żeby ten pająk mi się na łeb nie zjebał. Wiecie, co to by była? A ten, Boże, <laughs> mówi, pająk na głowę by mu się zjebał. No i po sprawdzeniu oczywiście tam notował sobie skrupulatnie, co jaka izba żołnierska, któryś pilot z rzędu postanowił zacząć od góry. Postanowił zacząć od góry, czyli sprawdzić strych. No, wchodzą tam na tą górę, kłuda wisi. No, otwierać! Kapralo! A ten mu melduje, mówi, obywatelu pułkowniku melduje, że nie mam klucza, klucz został na dole. No to biegusiem, na co czekacie? To on tam zbiegł na dół, mówi, Boże, przecież jak ja otworzę ten strych, a tam jest ta dziewczyna za sosia, to będzie awantura. Boże. Więc wydał polecenie dyżurnemu w momencie, kiedy on będzie wchodził na górę, na temat telefonu. I to wyglądało w ten sposób, że jak on wchodził na górę, to w tym momencie, kiedy już widział ten pułkownik, dyżurny wbiega i melduje mu w ten sposób. Obywatelu pułkowniku, melduje, że dowódca jednostki prosi obywatela pułkownika na pilne spotkanie. Kurwa, nawet obyć się beze mnie nie mogą, mówi w tym sztabie. A czego on tam chce? Ciekawe pytanie. On od szeregowego się pyta, czego... Nie wiem, obywatelu pułkowniku powiedział, że to w trybie natychmiastowym obywatel pułkownik ma się zgłosić. <laughs> I on poszedł, słuchajcie, w tym czasie. Wiecie, to wygląda tak. Dla tych, co nie byli, a dla tych, co byli, to wiedzą, akurat w tych moich latach. Sytuacja wygląda w ten sposób. Dostajesz 40 rozkazów dziennie. Autentycznie. 40 rozkazów dziennie i każdy coś od ciebie chce i wydaje ci polecenie służbowe. I ty tak, albo je wykonasz, i jeżeli je wykonasz, to musisz się zastanowić, ile to ci czasu zajmie.
Czy to jest w ogóle opłacalne? A po trzecie, po drugie, po powrocie mówisz tak, albo ten ktoś był, albo go nie było, albo zrobiłem to, oczywiście tego nie robiąc, czyli kłamałeś w żywe oczy, albo no coś tam na biegu wymyślałeś. Także przynajmniej 90% tych wszystkich poleceń służbowych, które były wydawane w wojsku, dla takich, wiecie, duperelowatych takich jakichś poleceń służbowych, to przynajmniej 90% nie było wykonywanych. Tylko oni mówią, tak jest, nie było go, albo był, albo powiedział, że to, że tamto, albo za 5 minut, a wiecie, zawsze się znalazło jakieś usprawiedliwienie. A w wojsku jest tak, że wszyscy są tak zaganiani, że tak naprawdę, jeżeli ktoś chciałby usiąść i tak pomyśleć jak szachista, to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne, zważywszy, że wszyscy chodzą w panice. Od szeregowego do generała. Nie no, generał to raczej nie, ale przynajmniej do majora. Wszyscy chodzą w panice. Więc prawdopodobnie ten pułkownik, zanim on doszedł tam do tego sztabu, a to był spory kawałek, zanim wszedł na ten sztab i tam powiedział, że był do niego telefon, to ten prawdopodobnie mu powiedział, że chyba był telefon, ale to chyba jakaś pomyłka. <laughs> Na 100%, że tak było, bo ten musiał mu powiedzieć, no słuchajcie, dostałem telefon, ktoś ode mnie dzwonił ze sztabu i co? No to ten też, no tak chyba było. To wtedy może srałem albo coś tam. Moje niedopatrzenie, to musiał coś wymyślić. Prawdopodobnie było, ale to już jest po tym, to już jest nieważne. Aha, no dobra. Ale tak to mogło być. Także wiecie, po tej linii sanitarnej wyglądało to w ten sposób, że pan pułkownik sprawdził. Oczywiście po powrocie my wszystko musieliśmy na nowo uprzątać, bo zrujnował nam tą praktycznie kompanię. Ale była to nauczka dla nas wszystkich, że nad czym musimy się skupić. Czyli jeżeli ktoś wchodzi, tak jak taka osoba jak pan pułkownik, to przede wszystkim musimy się skupić nad pajęczynami. No to na razie, cześć.